No właśnie taka ciekawostka. Czy RISC pięć, nie V, tylko pięć, to już kiedyś sprawdzałem, faktycznie chodzi o pięć, a nie V. Chodzi tam o którąś tam wersję tej architektury. Czy on wygryzie ARMA? Na pewno nie szybko, jeśli w ogóle to nie szybko. Dlaczego? Jak porównacie sobie cenę S T M trzydzieści dwa, a coś, co jest zrealizowane z peryferii, ma identyczne jak S T M trzydzieści dwa, a jest na risku, o ile pamiętam, to jest G D trzydzieści dwa, to zobaczycie, że różnica w cenie nie jest jakaś szokująca. Owszem, przy milionach sztuk to, to ma to jakiś sens, ale no ja raczej nie stworzyłem nic, co by było w milionach produkowane, co najwyżej w tysiącach. I w tym momencie ten zysk jest, no, no na papierze będzie, tak, bo faktycznie mamy tańszy produkt. Ale ile czasu programiści muszą poświęcić, żeby ten tańszy produkt wytworzyć? Zamiast robić miesiąc, będą robili pięć miesięcy, tak? Pięć osób będzie pracowało pięć miesięcy zamiast dwie osoby czy jedna przez miesiąc. No to już to nie jest tak kolorowe przy niedużej skali produkcji, a że różnica w cenie nie jest porażająca, no to może się okazać, że to po prostu się nie opłaca. Dlatego nie wiem, jakie są wasze odczucia, jakie są wa-, jaka jest wasza wiedza na ten temat. No według mnie, z punktu widzenia, powiedzmy, Polaków, to nie widzę tutaj sensu. No Chińczycy jak tam robią jakieś czajniki czy szczoteczki do zębów, to może to mieć sens. Natomiast tu, gdy tworzymy jakieś raczej skomplikowane projekty, ale no one z wiadomych powodów nie są produkowane w milionach, w tysiącach, góra dziesiątkach tysięcy. No to już chyba raczej takie marzenie. No i się okazuje, że te riski wcale, procesor ryzyka, tak to się tam w tłumaczeniu tak fajnie to wygląda, ryzyko pięć. No według mnie faktycznie jest to ryzyko, żeby w to wchodzić. Nie ma tam póki co takich narzędzi, a przynajmniej ja nie wiem. Mam, mam jakieś tam riski, Ale jak szukałem narzędzi, to niestety porażka, wielka porażka. Nie ma jakiegoś dobrego softu dla, dla tych platform. Czyli producenci, no powiedzmy, produkują fajne procki, ale nie ma do nich dobrego softu, na którym by się dobrze pracowało, łatwo, szybko i przyjemnie. Więc ja nie wróżę szybkiej zmiany w tym temacie, bo widząc, że ta różnica w cenie jest duża, to ten rdzeń ARM, za który trzeba płacić licencję, jest tylko ułamkiem ceny całego produktu. Więc jeżeli zaoszczędzimy dwadzieścia groszy czy pięćdziesiąt na dziesięć złotych, to chyba to nie jest gra warta świeczki, przynajmniej dla osób tworzących, dla, dla przedsiębiorców, którzy chcą tam wyprodukować tego kilka tysięcy, kilkaset sztuk. To tyle. Piszcie w komentarzach, jakie macie doświadczenia, odczucia. Do usłyszenia.